Cake or fake, moi mili? Ja nie kumam, jak można być tak dobrym w ciastka i robić ciastka wyglądające jak arbuz albo jak dłoń. Ryje mi to beret.
Real or cake?
Okej, co, real or cake? Nie, to na pewno jest normalny arbuz.
It's real. I had to call in my pineapple.
Jest prawdziwy. Dobrze. Okej, okej.
Real or...
Jak powiecie mi, że to jest ciastko, to ja wychodzę.
Yeah, it's a cake.
Wyszedłem. Czy wyszłem? No oczywiście, że wyszedłem. Oczywiście, że tak.
Real or cake?
Nie no, to na pewno jest to prawdziwe.
It's cake.
Naprawdę? Ej, to już jest taki poziom, że człowiek nie jest w stanie ogarnąć, czy to rzeczywiście jest coś prawdziwego, czy to jest ciastko. To tak realistycznie wygląda, że aż mi się to w dupcu nie mieści, naprawdę.
Real or cake? It is a cake. It's bruised.
Niesamowite. To jest niesamowite. Powiedz mi, kolego i koleżanko, tak, do ciebie mówię. Mhm, do ciebie. No spójrzysz na ten banan, no. No dobra, okej. Końcówka zdradza, że jest taki jakiś dziwny. Ale to, że on jest taki lekko przyczerniały już, że ma już te takie sińce, że jest to taka jedna fałdeczka, wiecie, o co chodzi, nie? Te takie linki czasem są, nie? Tam jest ta linka nawet. Niesamowite. To już jest dla mnie level zbyt wysoki. Dobra, teraz zgadnę. Ciastko?
It's real.
No czy ja naprawdę nie mogę trafić niczego?
Lemon, real or cake?
Prawdziwe.
It's the real.
Uff!
Strawberry, real or...
To jest ciastko, bo jakaś dziwna ta truskawka. Aż za dziwna. Moim zdaniem to jest to jest jak byk podchwytliwe.
It's a very tiny cake.
Jest! <clears throat> Subskrybujcie ten kanał, by być na bieżąco. Serio, klikaj suba, by kolejne reakcje, a są coraz ciekawsze, panie i panowie, rozkręcamy się na tym kanale, by was nie pominęły. Więc klikajcie ten czerwony guzik na dole, ma być szor. Dziękuję. Ty nadal nie kliknąłeś. No to mnie w ciula zrobiłeś, dzięki. Teraz jest mi smutno.
Cherries, real or cake?
Nie mam bladego pojęcia. Nie wiem. Prawdziwe.
Oh, cherry splatter is juicy.
Prawdziwe. To jest ciasteczko.
It's a cake.
Ja wiedział. Nawet nie wiem, co to jest za owoc. Co to jest za owoc?
Cantaloupe.
Co to jest cantaloupe? Znasz to? Ja wiem, że sobie wygooglujesz, to będziesz cwany. Dobra, Szymon, możesz tak nie robić? Umiesz się bawić, czy zawsze wszystko musisz zrujnować? Już sprawdziłeś. Co to jest? Kentalupa? Kantalupa. Kantalupa. O kant dupy taki owoc. <laughs> Nie znam takiego owocu. Naprawdę. Melon cukrowy. Nice. Ale przynajmniej zgadłem, że jest to ciastko.
It's a cake filled with my signature green buttercream.
Nie mając pojęcia w ogóle, co to jest.
Orange, real or cake?
Ej, zauważyliście, że te wszystkie ciastka są robione już tak podchwytliwie, że właśnie jest już lekko obrane, lekko zwiędłe, lekko zgniłe i potem masz ciasteczko. Hello, to jest ciastko, zobaczycie.
It is a cake.
Mówiłem? Są ci ludzie, którzy to robią. Jest nawet po rozerwanej skórce z mandarynki jest te gówno białe, które jest kwaśne. Jeszcze naklejkę zrobili, że niby legit, nie? To już jest turbo level. Niesamowite.
Asparagus, real or cake?
No okej, szparagi, które są zawinięte gum... Nie, to będzie ciasto.
That asparagus is squishy, probably because it's a cake.
Wiedziałem. O to chodzi. Teraz idziemy w drugą stronę. To, co wygląda gorzej, jest prawdziwe, a to, co wygląda lepiej, jest ciastkiem. Kumasz czacze? Ja, no, the brain, genialny umysł.
Widzisz, brain genialny umysł. Nie bez powodu się w jury było, e? Dlatego właśnie te brokuły są prawdziwe. Nie, cake! Nic nie mówiłem, prawdziwe powiedziałem. Pierwsze słowo do dziennika, drugie do śmietnika. Chryste, nie powiedziałem tego chyba z 10 lat. To się mówiło w podstawówce. To jakieś 15. Więcej! Kiedy ja w podstawówce byłem? Ale ja jestem stary.
Onion, real or cake?
To jest cake, to jest cake, to jest cake, bo jest zbyt realistyczne.
I made that onion skin with vanilla wafer paper. I promise it's
Wiedziałem! <laughs> Ale jest prawdziwa skóra. Ej, to już jest oszustwo. Ta babka, to jest babka See the Surf Side Surf Cake Studio. Ta babka jest niesamowita. Pokaż mi ten kanał. Warta polecenia, nie? Szanuję ją za te rzeczy, które zrobiła. Nienormalna jest. Pozytywnie oczywiście. Mega polecam. Ale tu mnie oszukała, bo użyła prawdziwej skóry cebuli, w sensie tych obierków i w środku jest ciastko. No to się nie liczy.
tomato, real or cake? And I realized that a tomato is not a veggie.
Prawdziwe.
Carrots, real or cake?
Cake!
I have never made a carrot cake, but I should. And I can use carrot.
Jednak prawdziwe. Ale wiecie, czym się posiłkowałem się tym, że ta końcówka tej marchewki pierwszej jest zbyt idealna. Ten czerwony okrąg tam jest zbyt idealny. To mi nie pasowało.
Garlic, real or cake?
Jak to będzie ciasto... Jasny czosnek ciastko. To jest niemożliwe. Wiki, zobacz. Podejdź, zobacz, spójrz, zauważ. Zobacz. Patrz, to jest ciastko. Kumasz czacze? To jest ciasto. Ciastko, ciasto. To ktoś to zrobił. Patrz.
A shoe, real or cake?
To właśnie, ej, już się wbiła. Nie zdążyłem dać pauzę. Chciałem powiedzieć, że to jest cake, bo jest za ładny jak na buta, za czysty ten but. Nie, tak całkiem serio.
And it's a cake. Another shoe, real or cake?
Niesamowite. Prawdziwy będzie, będzie prawdziwy.
It's real. What a crock.
Uff.
I'm sorry, I'm embarrassed.
Uff.
A tie-dye top.
Jak to jest ciastko, to mnie coś szczeli. Ale to jest ciastko. Wiecie, po czym widzę? Po wieszaku. Bo ten wieszak, nie wiem, czy też nie jest ciastkiem.
That is a cake. And yes, the hanger is also edible.
Tak!
Like,
Wieszak jest jadalny, bo jest ciastkiem! Ja pierdykam, ale kompilacja gruba. Jak ktoś mi powie, że ta ręka jest ciastkiem, ty no jest.
ouch, my hand.
Jasny gwint, to jest niemożliwe. To jest too much dla mnie. Mój mózg się skrakował. Jakim cudem? Nie no, jak się przyjrzysz, to widać, że ten sweter, który ma niby pod palcami, jest taki jakiś sklejony właśnie dziwnie. Okej, jak się teraz przyglądam, to rzeczywiście po tym swetrze da się to rozpoznać. Poryte, poryte, niesamowite. Babka jest niesamowita. Dobra, prawdziwe jest to opakowanie z prawej strony. I ten po lewej, ta po lewej fiolka. A te mydło, drewniana podkładka i produkt po środku jest cake. To było ciasto? Jest punkcik. Te drewno... To jest podchwytliwe, ja myślałem, że to jest podstawka i ona nie gra, nie bierze udziału w tej zabawie. A ta podstawka jest ciastem. Tricky, tricky, tricky. Co jest ciastkiem? Weź mi powiedz, no. Frytki.
Ja pierdykam, co jest prawdziwe? Co jest ciastkiem w zasadzie? Ja uważam, że te jajka tutaj są ciastkiem. Tak, to będzie ciastko. Te rozbite jajka będą ciastkiem. Aczkolwiek to po lewej też mi wygląda na ciastko. Kurde, nie wiem. Wydaje mi się, że to z prawej jest ciastkiem.
Now let's cut the cakes.
Jest! Mówiłem, podchwytliwość działa. Podchwytliwe działają. Tak trzeba myśleć. Tam też jest ciastko! W ciula mnie zrobili. Okej, to tak bardziej for fun. Ktoś spędził 30 godzin, żeby zrobić ciastko z wizerunkiem Mr. Beasta. I spójrzcie, jak ładne to jest. No nie jest to idealne, widać, że to nie jest prawdziwa twarz, że tam Beast nie stoi i się nie uśmiecha, nie? Ale co jak co, trzeba przyznać, że wygląda to dobrze. Tylko trochę brutalne jest teraz to, co robi. To już nabiera tutaj specyficznej formy. Ten film staje się, to brutalne to jest. To jest brutalne. Rozcięła pół twarzy Beastowi. A w środku wypływają suby, nie? To jest kozak. No dobra, tutaj mam małą szansę na sukces, jak tak na to patrzę, bo jest 7 opcji wyboru, które jest ciastem. Okej, to wygląda na prawdziwe, to też będzie prawdziwe. Jakbym miał obstawiać, to wybrałbym ten z tyłu, ten, który ma tak czystą pestkę, ale to pewnie podchwytliwe jest. Ja pierdzielę! O nie, to jest prawdziwy, okej. Ten był ciastkiem, a ten dalej nie? Powiedz mi, że był. Ten też był ciastkiem! Zostałem urobiony.
Hat, real or cake?
Prawdziwa, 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 prawdziwa. Uff!
Sweatshirt, real or cake?
Ej, jeśli to będzie ciasteczko, jeszcze z linkiem na YouTube'a jej kanału.
That is a real sweatshirt.
Okej, prawdziwa, dobra.
What do you think? Is this gift a cake or a fake?
Nie no, to będzie cake. A to było wręcz oczywiste, no. Ale spójrzcie na detale! Ona zrobiła nawet tam taśmę klejącą, że niby to jest zapakowane. Ja! Ej, co jak co, to trzeba przyznać, babka jest artystą. I to przekozak artystą.